Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanie w trójkącie ABC poprowadzono dwusieczne kątów A i B. Tak jak na rysunku. Dwusieczne te przecinają się w punkcie P. Uzasadnij, że kąt APB, czyli ten tutaj, jest rozwarty. Dobra, czyli teraz co możemy tutaj ustalić? Ustalamy, że kąt ten tutaj przy wierzchołku, to jest gamma, jest ten, co nie? To on musi być no większy od zera. Dlaczego? No bo tutaj będzie 2 alfa, 2 beta i ten nasz gamma. To muszą dać 180. No to zakładamy, że on musi być większy od zera, co nie? Teraz tak. Co dalej? Wiemy, że 2 alfa na pewno plus 2 beta na pewno muszą być mniejsze niż 180, no bo zostaje jeszcze nam ten kąt tutaj, gamma, tak? Czyli alfa plus beta musi być mniej niż 90 stopni. Po prostu podzieliliśmy sobie obie strony na 2. I jak teraz mamy coś takiego, to teraz widzimy, że alfa plus beta muszą być mniejsze niż 90, a jeszcze jak sumowalibyśmy do tego deltę, bo alfa plus beta plus delta z tego trójkąta APB musi dać 180, czyli delta musi być większy niż 90 stopni, tak? No logiczne. I teraz, <clears throat> co my wiemy? Z czego to wynika? Te dwie rzeczy, o alfa i beta, no to pisałem tam, że alfa plus beta plus delta musi nam dać z tego trójkąta, suma miar trzech kątów trójkąta musi dać 180 stopni. Stąd właśnie te wnioski tutaj co wyszły, że 2 alfa plus 2 beta jest mniejszy niż 180 i że delta musi być większy niż 90 stopni. Skoro delta musi być większy niż 90, to ten tutaj, a nie, to jest już ten kąt APB, tak. No i już udowodniliśmy tutaj. No tylko, że to powinienem tu wypisać, no tyle. Między tymi dwoma, ale to mniejsza. Także, co kończy dowód? C, K, D i jesteście mistrzami świata. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do oglądania poprzednich odcinków.